Drodzy widzowie, nazywam się Magdalena Ziętek-Wielomska i witam Was bardzo serdecznie na kanale Instytutu Badawczego Pro Vita Bona. Imperium budowy Klausa Schwaba wchodzi w decydującą fazę. W ostatnich dniach budowa tego projektu gwałtownie się przyspieszyła. Wielokrotnie pytaliście mnie Państwo, dlaczego tyle uwagi w swojej książce poświęciłam właśnie Niemcom, tym niemieckim korzeniom Klausa Schwaba. Dlaczego tak bardzo podkreślałam właśnie ten element niemieckich planów imperialnych, niemieckich planów podporządkowania sobie całej Europy i stworzenia swojego własnego imperium, swojego własnego Grossraumu. I teraz macie odpowiedź. Jak popatrzymy na ostatnie dni, najważniejszym wydarzeniem było to, co się wydarzyło właśnie w Niemczech, czyli całkowita zmiana niemieckiej polityki w kwestii wojskowości, w kwestii obronności. Zmiana, o której sami Niemcy mówią, że jest zmianą radykalną i że jest odejściem od tego wszystkiego, co Niemcy realizowali po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Będziemy o tym zaraz mówić na podstawie wywiadu, którego udzielił ambasador Niemiec w Polsce von Loringhoven Rzeczpospolitej. Tam to wszystko jest wyłożone. Zanim do tego przejdziemy, chciałabym zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy dzieją się takie rzeczy, które będą miały absolutnie kluczowe skutki dla naszej przyszłości, wzrok Polaków utkwiony jest na wschód. Nie interesują się tym, co dzieje się na zachodzie. Nie zadają sobie pytania, jakie będzie to miało dla nas skutki. Żyjemy tylko tymi tematami w taki sposób zapodanymi, tak żebyśmy wyłączyli myślenie, żebyśmy nie zastanawiali się nad tym, co się dzieje, żeby Polacy żyli jak w jakimś amoku. I najgorsze wszystkim jest, w tym wszystkim jest to, że jak obserwujemy tę sytuację, trudno nie odnieść wrażenia, że jest ona analogiczna do sytuacji sprzed rozbiorów, jak również sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W szczególności rozbiory są tutaj kluczowe.
Także i wtedy Polacy patrzyli tylko na wschód, bali się wschodu, żyli Rosją, a w ogóle ich nie interesowała polityka Prus. Znaczy byli tacy, którzy zdawali sobie sprawę z tego, co się dzieje, ale to była garstka, której większość nie chciała słyszeć. We swoich wcześniejszych wykładach polecałam Państwu niezwykle cenną książkę Salmonowicza Fryderyk drugi. Także polecałam książkę Konopczyńskiego Fryderyk Wielki, a Polska. To już jest klasyka. Książki, które dokładnie opisały, w jaki sposób Niemcy rozegrali tamtą sytuację do tego, żeby doprowadzić Polskę do rozpadu. Lekcja nie została przez Polaków przerobiona do dzisiaj, mimo że jest literatura na ten temat, ale znana jest tylko wąskiej grupie osób, które naprawdę chcą rozumieć, co się dzieje. Społecznie, narodowo lekcja nie została przerobiona i odbija się czkawką właśnie dzisiaj. A później będzie płacz i zgrzytanie zębów i oczywiście na końcu znowu Rosjanie będą wszystkiemu winni, a Niemcy jak zwykle w tej polskiej percepcji będą po prostu ofiarami, a rola Niemiec jak zwykle zostanie wręcz niedostrzeżona. Zmiana niemieckiej polityki, którą można w pewnym sensie porównać do remilitaryzacji Niemiec po pierwszej wojnie światowej, do tego postanowienia, że Niemcy będą od tej pory potęgą także i militarną. Prześledźmy to, co się wydarzyło. Od razu w momencie inwazji Rosji na Ukrainę Niemcy już mieli całą gotową narrację. Całą gotową narrację propagandową stworzoną zresztą wspólnie z globalistami. O tym nagram osobny odcinek, gdyż jest to kluczowa kwestia z punktu widzenia wojny informacyjnej. Ale już teraz powiem, że kluczowym założeniem tej narracji jest absolutnie fałszywe przekonanie, że to, co zrobiła Rosja, jest jakimś wydarzeniem bezprecedensowym w historii ostatnich kilkudziesięciu lat. Że Rosja złamała wszelkie zasady, nie wiem, cywilizowanego świata. Pisał o tym chociażby ambasador Niemiec w Polsce von Loringhoven na Twitterze. Rosja, dokonując inwazji na Ukrainę, dopuszcza się naruszenia zasad cywilizowanego świata, zerwania z zasadą nigdy więcej wojny, która była podstawą europejskiego ładu pokojowego i bezpieczeństwa po drugiej wojnie światowej. Podczas mojej dzisiejszej wizyty złożyłem wieniec pod pomnikiem Powstania Warszawskiego.
Narracja jest nieprawdziwa, dlatego że jeśli popatrzymy na liczne wojny prowadzone przez Stany Zjednoczone, przez NATO, o czym będziemy mówić w następnym odcinku, podam wszystkie te przykłady, to pokażę, że zasada nigdy więcej wojny obowiązywała tylko w teorii i to Stany Zjednoczone były tym państwem, które najczęściej ją po prostu łamało. Takie są fakty. I tym różni się sakralnik od przedstawiciela cywilizacji łacińskiej. Łacinnik patrzy na fakty, nie kieruje się emocjami, z chłodem podchodzi do różnych rzeczy, które podsuwane im są pod nos. Fakty są takie, że Rosja nie robi niczego innego, czego by nie robiły Stany Zjednoczone wielokrotnie przez ostatnie dziesięciolecia. Nie popieram działań Rosji. Każda inwazja, napaść na inny, na inne państwo jest w moich oczach niedozwolona. Muszą być bardzo ważkie powody związane stricte z samoobroną danego państwa, ale to są rzadkie przykłady. Nie podzielam tego, nie popieram <laughs> działań Rosji, ale mam pełną świadomość tego, co robiły Stany Zjednoczone w ostatnich dziesięcioleciach i wiem, że cała ta narracja zbudowana jest na fałszu. Zapraszam do następnego odcinka, w którym dokładnie będziemy to omawiać. W każdym bądź razie Niemcy z tego właśnie przekonania stworzyły centralną oś swojej argumentacji, jakoby wydarzyło się coś zupełnie po prostu niewyobrażalnego. Przypomnijmy też udział Niemiec w wojnie w Jugosławii, tak dobrze opisany przez Marka Waldenberga w książce Rozbicie Jugosławii. Polecam tę książkę każdemu. Wracamy. Niby zmiana świata, niby zupełnie nowa sytuacja, co jest nieprawdą. Ale wykreowanie właśnie takiego nowego przekonania było Niemcom niezbędne do tego, żeby uzasadnić, że teraz mają prawo się zbroić, że teraz Europa potrzebuje wspólnej armii, że teraz Niemcy mają prawo stacjonować w różnych państwach, żeby je chronić. I co więcej, myślę, że duża część obywateli tych państw w to uwierzy. O konkretnych punktach związanych właśnie z tą nową niemiecką polityką informował nas na bieżąco von Loringhoven na swoim Twitterze, a potem wszystko podsumował w wywiadzie, którego udzielił Rzeczpospolitej, wywiadzie, który się ukazał dwudziestego ósmego lutego na stronie Rzeczpospolita. I co tam czytamy?
Że kanclerz Olaf Scholz utworzył w niedzielę specjalny fundusz w wysokości stu miliardów euro na modernizację armii i, i zapowiedział, że od tej pory niemiecki budżet na obronę będzie wart przeszło dwa procent P K P, czyli niemal sto miliardów euro rocznie. To są duże pieniądze. Czytamy dalej. Wojna, to jest cytat. Wojna, jaką Władimir Putin wypowiedział Ukrainie, jest cezurą dla Niemiec, Europy i świata. Kreml podważa wszystkie zasady współżycia na naszym kontynencie, które budowaliśmy od aktu założycielskiego Konferencji Bezpieczeństwa i Wspólnoty w Europie w Helsinkach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Dlatego kanclerz podjął tak radykalną decyzję. Oznacza zerwanie z polityką, jaką prowadzi, prowadziliśmy od wielu lat. Jest tu powiedziane wprost, Niemcy zrywają ze swoją dotychczasową polityką, tą, którą uprawiali po drugiej wojnie światowej. W co Niemcy będą inwestować pieniądze? Lepsze wyposażenie, nowoczesny sprzęt operacyjny, większą liczbę personelu. I tu jest kluczowe okres stwierdzenie. Chcemy także przyspieszyć rozwój programu europejskiego samolotu bojowego, czołgu i drona. Europejskiego, europejskiej armii. I co więcej, Niemcy będą więc nadal zdecydowanie wspierać program zbrojeń atomowych Sojuszu, Sojuszu NATO. I czytamy dalej. Czy chodzi wyłącznie o ochronę Niemiec? I Loringhoven odpowiada, absolutnie nie. Kanclerz bardzo jasno powiedział, że Niemcy będą broniły każdy piędzi terytorium NATO. Co do tego nie może być żadnych wątpliwości. I na zapytanie rozmówcy, czy wojska niemieckie mogą stacjonować w Polsce, pada odpowiedź, mogę sobie coś takiego w pełni wyobrazić. Już na pewno Niemcy sobie to bardzo dobrze wyobrażają, w szczególności jeśli chodzi o byłe tereny Niemiec. Co do tego nie mam wątpliwości. Ważne są także tutaj słowa dotyczące programu właśnie atomowego NATO, o czym już wcześniej Loringhoven wspomniał, gdzie mówi wprost, że do tej pory Niemcy jeszcze się wahały, czy chcą uczestniczyć w programie atomowym NATO. Teraz ten dylemat znika. Czyli Niemcy będą w tym bez skrupułów uczestniczyć.
Nie sposób tutaj omówić całego kontekstu tego wywiadu i tych wszystkich słów, różnych prób Niemiec do tego, żeby stworzyć taką europejską armię. To się już działo za czasów Adenauera, kiedy to właśnie Niemcy próbowali coś takiego stworzyć. Wtedy zostało to zablokowane między innymi, czy przede wszystkim przez Francję. Różne próby Niemiec, żeby poprzez Unię Europejską położyć łapy na francuskiej broni nuklearnej. Do tej pory Niemcom też się to nie udało. Różne próby Niemiec do tego, żeby francuski mandat w Radzie Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych zamienić na mandat europejski, tak żeby Niemcy w tej Radzie Bezpieczeństwa, w tej stałej Radzie mogli być, mogli być tego członkami, też do tej pory im się nie udały. Więc szukają kolejnego sposobu na to, żeby wreszcie ten swój wymarzony projekt zrealizować. Utworzenia niemieckiego imperium z europejską armią, z europejskim arsenałem, z europejską bronią. Oczywiście na razie czytamy tutaj dużo o NATO, wszystko ma się dziać w ramach NATO. Niemcy też w ramach właśnie tutaj dobrych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi i sojusznikami europejskimi na razie będą rezygnować z Nord Streamu, z Nord Streamu, będą karać Rosję, ale nie dajmy się zwieść. Ale nie dajmy się zwieść, bo Niemcy już dobrze wiedzą, że Stany Zjednoczone są coraz słabsze, że czas Stanów Zjednoczonych powoli mija, więc liczą na to, że to właśnie to Imperium Europejskie może powoli stawać się tym najważniejszym aktorem w ramach Sojuszu Transatlantyckiego i że to Europa stanie się globalnym graczem, a dzięki temu takim globalnym graczem mogą stać się Niemcy, które jak wiadomo, których dylemat, jak wiadomo, polega na to, że są zbyt duże na Europę, ale za małe na to, żeby być hegemonem światowym, dlatego potrzebują struktur europejskich do tego, żeby za ich pomocą móc odgrywać taką właśnie globalną rolę. W tym kontekście ciekawy jest także wywiad, którego udzielił znowu nasz premier Mateusz Morawiecki niemieckiej prasie, który ukazał się w niemieckiej prasie i w którym także pada wprost sformułowanie, że chcemy W naszym imieniu, mówi pan premier, budować armię europejską. I w wywiadzie z Morawieckim czytamy tak. Atak wojskowy na suwerenne państwo, giną kobiety i dzieci, to zupełna nowość. Nie widzieliśmy czegoś takiego od dziesięcioleci, powiedział. Co jest nie, absolutnie nieprawdą, gdyż widzieliśmy to w Kosowie, widzieliśmy to w Jugosławii, widzieliśmy to w Iraku, widzieliśmy to w Afganistanie, widzieliśmy to w Libii, widzieliśmy to w Syrii, widzieliśmy to w różnych państwach Ameryki Południowej, ale o tym się nie mówi, ale my o tym powiemy w następnym odcinku. I Morawiecki dalej. Rosyjski atak na Ukrainę, zdaniem polskiego premiera, początek nowej ery. Skończyła się epoka pokoju i ładu międzynarodowego. Musimy jasno powiedzieć, że rosyjska agresja jest sprawdzianem dla Zachodu. Sposób, w jaki na nią odpowiemy, zadecyduje o nadchodzących latach i dekadach. I jednym z elementów właśnie odpowiedzi ma być budowa armii europejskiej. To są słowa Morawieckiego. Epoka pokoju się rzekomo skończyła. Nigdy jej nie było, więc nie miało co się skończyć. To są, proszę Państwa, kluczowe dla naszej przyszłości sprawy. I w kontekście różnych działań podejmowanych przez Unię Europejską w stosunku do Polski nie miejmy teraz złudzeń. Nie miejmy teraz złudzeń, zabawa się skończyła. Zabawa się po prostu skończyła. Jarosław Kaczyński już nie będzie mógł się spotykać z Salvinim, z Marine Le Pen, z Orbanem. Skończą się marzenia o jakimś Międzymorzu, skończą się marzenia o jakiejś konserwatywnej Unii Europejskiej, bo przecież mieliśmy podobno taką właśnie tworzyć, alternatywną Unię Europejską dla tego projektu niemieckiego. Temu miały służyć właśnie te rozmowy z Le Pen, Salvinim czy Orbanem. Ilu Polaków w to uwierzyło, że jesteśmy w stanie stworzyć taką właśnie konserwatywną Unię Europejską, w której zasada suwerenności narodowej będzie miała jakieś znaczenie. To wszystko już jest bye-bye. Niemcy bez wątpienia są państwem poważnym, są państwem, które naprawdę do końca realizuje to, co sobie założyli. I przed tym właśnie ostrzegałam w mojej książce. To, co tam napisałam, z każdym dniem staje się coraz bardziej aktualne, namacalne, widoczne po prostu jak na dłoni. I najwyższy czas, żebyśmy po prostu wyciągnęli z tego skutk, tego wnioski.
W różnych swoich wystąpieniach często odwołuję się do przykładu Polaków żyjących w zaborze pruskim, którzy rozpoczęli pracę organiczną, którzy zrozumieli, że z tym właśnie pruskim, niemieckim żywiołem trzeba walczyć poprzez wiedzę, poprzez naukę, poprzez dobrą organizację, poprzez walkę o byt materialny, poprzez walkę o własny kapitał, poprzez walkę o własny handel, o własny przemysł. Już raz udowodniliśmy, że jesteśmy w stanie to wygrać. Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy, serial, który bardzo dobrze to pokazuje. Jeśli bierzemy się do roboty, to rzeczywiście wygrywamy. Kwestia jest tego, żeby wiedzieć, co się dookoła nas dzieje, żeby po prostu się obudzić i żeby zdawać sobie sprawę z tego, jak sprawy wyglądają. W momencie, kiedy widzimy, że to Niemcy są tym państwem, które odnoszą największe korzyści z tego, co się w ostatnich dniach wydarzyło, oczywiście należy sobie zadać pytanie, czy maczali palce w tym, że do tej inwazji w ogóle doszło. Nie można tego wykluczyć. Znając wpływy, jakie Niemcy mają w Rosji, znając historię, wiedząc, jak często Niemcy wpływali na błędne decyzje Rosjan, musimy z taką możliwością się liczyć, aczkolwiek nie mamy na razie żelaznych dowodów i musimy czekać, może coś wypłynie albo z logiki wydarzeń będziemy w stanie po prostu to odczytać. Jednym z takich dziwnych wydarzeń, które mogłyby to w jakiś sposób uprawdopodobnić, była informacja, która jeszcze w czwartek została puszczona do niemieckiej prasy, jakoby szef Bundesnachrichtendienst, niemieckich służb wywiadowczych, został pośpiesznie ewakuowany z Ukrainy, ponieważ go tam właśnie ta agresja zupełnie zaskoczyła i był tak zaskoczony, że nawet nie zdążył na samolot, który ewakuował Niemców właśnie z Ukrainy i dopiero musiano wysłać tam jakąś specjalną jednostkę po to, żeby go do Niemiec ściągać. Informacja była zupełnie kuriozalna, gdyż takich rzeczy się po prostu nie publikuje. Gdyby była to rzeczywiście prawda, takich rzeczy się po prostu nie publikuje. Więc moje wrażenie było takie, że Niemcy to puścili, żeby w jakiś sposób uwiarygadniać, jak bardzo byli zaskoczeni. Jednocześnie na kanale wideo prezentacje pojawiła się ciekawa rozmowa, z której, w której padły takie słowa, że Niemcy wcześniej wiedzieli.
Była to rozmowa z polskim biznesmenem, który na Ukrainie był i który właśnie w hotelu uzyskał informacje takie, że niemieccy przedsiębiorcy jeszcze przed atakiem dostali cynk, że mają uciekać. Mniej więcej o godzinie trzeciej już byli spakowani, czterdzieści pięć minut później rozpoczęła się inwazja. Informacja ta sprawia wrażenie dość wiarygodnej. Oczywiście należy ją sprawdzić, ale gdyby się okazało, że tak rzeczywiście było, to jak to jest możliwe, że niemieccy przedsiębiorcy już o trzeciej się ewakuowali, a szef niemieckich służb się tak zagapił, że nawet na pierwszy samolot nie zdążył? Śmierdzi to na kilometr. Śmierdzi to na kilometr i dlatego warto zwrócić na to uwagę. Co po pierwsze on w ogóle na tej Ukrainie robił i dlaczego Niemcy takiego newsa w ogóle puścili. Tak jak powiedziałam, znając historię, znając właśnie chociażby ten okres przed zaborami, znając właśnie to, jak Fryderyk Wielki manipulował Rosjanami. Naprawdę polecam książkę Salmonowicza, książkę Konopczyńskiego, gdyż tam dokładnie to jest pokazane, jak Fryderyk Wielki manipulował Rosją do tego, żeby doprowadzić do zaborów, które wcale nie leżały w interesie Rosji. Dlatego, że Rosja mogła sprawować kontrolę nad całym terytorium Polski, natomiast rozbiory oznaczały, że ta strefa ich wpływów była mniejsza. Natomiast najbardziej na rozbiorach korzystały Prusy, gdyż te tereny, które pozyskali, miały dla Prus znaczenie absolutnie, absolutnie strategiczne i tylko dzięki temu mogły stać się mocarstwem. Rosja tych polskich ziem nie potrzebowała z tak strategicznego punktu widzenia i Rosja dała się w to wciągnąć. Intryga była niemiecka. Dlatego znając historię, znając niemieckie wpływy w Rosji, bardzo aktywne do dziś, musimy liczyć się z taką możliwością. Oczywiście jest to wszystko opatrzone dużym znakiem zapytania, ale nasz dramat Polaków polega właśnie na tym, tak jak powiedziałam na początku, że myśmy intelektualnie, mentalnie, społecznie ciągle nie przerobili tego, co się wydarzyło przed zaborami i w związku z tym cały czas istnieje możliwość powtórzenia tego samego scenariusza, co moim zdaniem na, właśnie na naszych oczach się dzieje.
Ale patrząc na naszą historię, też musimy wiedzieć, że świat się teraz nie kończy i mogą pojawić się nowe możliwości, które umożliwią nam rzeczywiście odbudowę prawdziwie suwerennego państwa polskiego. I w perspektywie chociażby działań chińskich, w perspektywie tego, że to Chiny rosną na nowego hegemona świata, musimy być świadomi tego, że do takiego totalnego, globalnego przetasowania prędzej czy później dojdzie i to jest kwestia po prostu kilku następnych lat. I gdyby się okazało, że rzeczywiście Rosjanie zadziałali tutaj na własną rękę, gdyby się okazało, że zadziałała tutaj jeszcze ręka niemiecka, to w perspektywie właśnie tego, że to Chiny staną się tym nowym hegemonem, to myślę, że przede wszystkim Rosjanie będą mogli odczuć konsekwencje tego, co zrobili, i myślę, że będzie dla nich to gorzka lekcja, bo Chińczycy nie będą się patyczkować. I to samo będzie dotyczyło również i Niemców. I ja osobiście uważam, że w najbliższych latach może zrealizować się wariant, kiedy to właśnie Chińczycy wezmą, za przeproszeniem, za mordę i Rosję, i Niemcy, i to my będziemy kandydatem na tego kluczowego sojusznika Chin w regionie. Nasza naiwność wielokrotnie prowadziła do tego, że wyobrażaliśmy sobie, że to Stany Zjednoczone będą tę rolę pełnić i to właśnie będą nas bronić przed Rosją i przed Niemcami, przed ich sojuszem, ale ta nadzieja była kompletnie utopijna. Co jakiś czas taką pomoc otrzymywaliśmy, ale tylko wtedy, kiedy chodziło o określone interesy amerykańskie, tylko na chwilkę, bo nie było wątpliwości, że to Niemcy są głównym sojusznikiem Amerykanów w regionie, choćby właśnie z racji religijno-historycznych. Dla amerykańskich protestantów to Niemcy są kolebką protestantyzmu, a katolicy nigdy dla nich nie są partnerami do rozmowy. Polska naiwność była tu zbyt wielka, by zrozumieć po prostu politykę amerykańską i że na Amerykanów liczyć po prostu nie możemy. O tym przekonamy się w najbliższych miesiącach, co do tego nie ma wątpliwości. Więc Ja widzę w perspektywie długofalowej szansę dla Polski na horyzoncie, gdzie to właśnie my możemy stać się tym kluczowym sojusznikiem w Europie dla Chin, natomiast Rosja prawdopodobnie, chociaż oczywiście tego do końca nie wiemy, ale jeśli dopuściła się nielojalności w stosunku do Chin i bez porozumienia z Chinami Putin zrobił to, co zrobił, to kara będzie brutalna i Rosja będzie musiała po prostu ponieść tego konsekwencje, a Niemcy inną drogą. Ale zanim do tego dojdzie, czekają nas bez wątpienia trudne momenty. Nie możemy wykluczyć tego, że już niedługo zobaczymy niemieckich żołnierzy na ulicy, na ulicach Polski, że niemiecki żołnierz będzie tutaj bronił praworządności, że niemiecki żołnierz będzie tutaj wprowadzał porządek, będzie wprowadzał europejskie standardy, będzie walczył o europejskie wartości i musimy być na to mentalnie przygotowani i musimy wiedzieć, że ten czas, prawdopodobnie trudny czas, będziemy musieli mądrze przeczekać i mądrze wykorzystać do tego, żeby wreszcie przerobić tę lekcję zaborów, lekcję osiemnastego wieku, lekcję Fryderyka Wielkiego, lekcję całej pruskiej polityki, lekcję tej właśnie umiejętności opierania swojej polityki na wiedzy, na rozwadze, na rozumieniu, na po prostu realistycznym osądzie rzeczywistości. I tego sobie życzmy, ale jednocześnie musimy być świadomi tego, że nie będzie łatwo, ale wszystko jest możliwe. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.